Panią dyrektor poprosimy, by przywitała się z nami. Zaprosimy ją na scenę gorącymi brawami.
Za chwilę rozpoczną się występy naszych milusińskich. Dzieci wytańczą i wyśpiewają najpiękniejsze życzenia świąteczne. Ale ja w imieniu swoim i Rady Pedagogicznej i całego personelu chciałam Państwu życzyć, aby czas Świąt Bożego Narodzenia był czasem wypoczynku i wzajemnej miłości i aby stał się okazją do e, niezliczonych godzin e, spędzonych z najbliższymi. Niech to będzie dla Państwa ten najważniejszy prezent, którego bardzo, bardzo wszystkim życzymy. A skoro mówię o prezentach, dzieci już idą, chciałam bardzo serdecznie przekazać podziękowania Mikołaja e, wszystkim elfom z Rady Rodziców, którzy niesamowicie dużo trudu włożyli w to, żeby sanie Mikołaja były w tym roku pełne, a szczególnie dziękujemy panu Sławkowi z grupy ósmej. Brawa się należą, naprawdę pan włożył wiele trudu. Więc mam nadzieję, że Mikołaj jedzie i sanie naprawdę są pełne prezentów. A teraz proszę, już oddaję głos prowadzącej.
Każdy z utęsknieniem czeka na ten czas, bo wtedy wigilijny wieczór łączy nas, a ciepło rodzinne otacza nasz dom, gdy śpiewamy kolędy co rok. Poczuj szczęście w magii świąt, odkryj w sercu twoim skarb. Jest w nim dobro i życzliwość, podziel się z bliskimi tym. Wyrzuć z twego serca zło, miej nadzieję, że za rok znów się spotkasz z rodziną, powiesz im wesołych świąt. W święta nawet smutki topią się, bo w święta każdy sobie szczerze uśmiech śle, a ciepło rodzinne otacza nasz dom, gdy śpiewamy kolędę cicha noc. Poczuj szczęście w magii Świąt odkryj w sercu twoim skarb. Jest w nim dobro i życzliwość. Podziel się z bliskimi tym. Miej nadzieję, że za rok znów z rodziną spotkasz się i poczujesz magię świąt.
Gdy już mrok zapadnie, na niebo patrzymy, aż pierwszą gwiazdkę na nim zobaczymy. Zapraszamy solistów.
Teraz tu.
Spluliśmy gwar i słoneczko poszło spać. Z nieba leci biały puch i ozdabia szyby mróz. Pierwsza gwiazdka zeszła już, obudziła się ze snu. Przez firankę wkrada się jasny promyk tobie śle.
Pierwsza gwiazdka zjawi się, a pod choinką znajdzie coś, co już radości sprawi moc. Pierwsza gwiazdka zjawi się, może marzenia spełni twe, a pod choinką znajdzie coś, co już radości sprawi moc.
Biel, na podwórzu cichnie gwar, śnieg zasypał ślady sad. Nasze bliskich pełen dom, słychać miły sercu gwar. Pierwsza gwiazdka to jest znak, że do stołu zasiąść czas.
Pierwsza gwiazdka zjawi się, może nadzieja uśmiecha się, do domu spieszysz, bo tam już czeka rodzinny wielki stół. Gdy pierwsza gwiazdka zjawi się, może marzenia spełni twe, a pod choinką znajdziesz coś, To radości sprawi moc.
Brawa! Niby królewna, taka zielona, czerwona i złota, a pod nią nasze marzenia, lalka dla Mani i miś dla Henia. O zaczarowanym drzewku dzieci z grupy siódmej opowiedzą nam wszystko, co tylko wiedzą. Zapraszamy.
Zaczarowane drzewko. Choinka, proszę pana, jest chyba zaczarowana, bo zaraz wszystko odmienia, było szaro, a ona wchodzi do domu zielona i spełnia nasze marzenia. Choinka niby królewna, taka zielona i srebrna, taka czerwona i złota. A pod nią nasze marzenia, jajka dla Mani i miś dla Henia. Nawet piłeczka dla kota, dobrze się bawi przy świeczkach, tu misia, tu kota, tu laleczka. I spać nam nikt jeszcze nie każe, choinka, proszę pana, choinka zaczarowana, drzewko spełnionych życzeń.
Wigilijny wieczór to wyjątkowy czas. Przy jednym stole jednoczy nas. Zapraszamy dzieci z grupy dziewiątej, by opowiedziały o tym, jak opłatkiem się dzielimy i wszystkim bliskim radości życzymy.
Kolendą przyszła do nas grudniowa piękna noc, przez ludzi wymarzona i wokół cały świat pierzynką otuliła i zamieniła w bajkę sad i gwiazdy zapaliła.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią.
Lecz najmilszy wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, tak inny, tak oczekiwany. Podzielimy się opłatkiem, jak przodkowie nasi, bo dziś pokój idzie światem, żale spory gasi.
Podzielimy się radością i uśmiechem czystym i dobrocią, życzliwością z każdym sercu bliskim.
Pierwszą gwiazdkę już zobaczyliśmy. Choinkę ubraliśmy, o Wigilii dużo wiemy, za co bardzo dziękujemy. Teraz pierwszą grupę na scenie witamy, a resztę dzieci na widownię zapraszamy. Będzie u nas na ludowo, będzie pięknie kolorowo. Z całej Polski się zjechali muzykanci doskonali. Zobaczymy moc, moc piosenek, tańców, pięknych strojów w wykonaniu przedszkolnych zespołów. Nasze miasto kochamy, od Łodzi więc zaczynamy. Brawa dla pierwszej grupy.
U księżniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić. Ta pamięta lepiej, której dusza nić. Poszedł do królewca młodzieniec z wieciną, łzami się zalewał, żegnając z dziewczyną. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić. Ta pamięta lepiej, której dusza nić.
Gładko idzie przędza wesołej dziewczynie, pamiętała trzy dni o wiernym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić. Ta pamięta lepiej, której dłuższa nić. Inny się młodzieniec podsuwa z ubocza i innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć się, kręć wrzeciono, gdzie sławą twa nić. Wstydem dziewczę płonie, wstydź się dziewczę, wstydź.
Małą Marysieńkę dzieci śpiewają i do tańca wszystkich zapraszają. Przed Państwem grupa trzecia. Mała Maryś, bądź dobrej myśli, głośno. Mała Maryś, bądź dobrej myśli. Pójdziemy do sadu, pójdziemy do sadu, narwiemy wiśni. Pójdziemy do sadu, pójdziemy do sadu, narwiemy wiśni. Wysoko. Narwiemy wiśni, narwiemy gruszek. Narwiemy wiśni, narwiemy gruszek. Dziewczyny, aż będziesz miała, aż będziesz miała.
Aż będziesz miała, aż będziesz miała
Ty zatańczysz ze mną, dobrze? A też będziesz tańczył? Nie, on tak.
Ja cię pocałuję, ty pocałuj mnie. Ja się pięknie kłaniam, ty się ukłoń też. Ja ci podam rękę, ty mi rękę daj. Razem ze mną w łapki, w łapki ze mną graj. Ja cię bardzo kocham, czy ty kochasz mnie? Ja cię bardzo lubię, ty mnie lubisz też. Ja ci podam rękę, ty mi rękę daj. Razem ze mną w łapki, w łapki ze mną graj. Tańczymy parami w kółeczku malutkim, rośniemy jak balon, balon okrąglutki. Tańczymy parami w kółeczku malutkim, stukają w podłogę.